Cześć, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Roger i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku Minecraft Skript, czyli serii, w której pokazuję wam, jak pisać skrypty na wasz serwer Minecraft. Chciałbym zacząć od przeproszenia was za niewrzucanie żadnego materiału od przeszło 3 tygodni. Nie mam żadnego wytłumaczenia, po prostu nie było, postaram się częściej wrzucać. Oczywiście dziękuję za wszystkie komentarze w stylu kiedy następny odcinek, jest mi naprawdę miło. No i właśnie specjalnie dla tych ludzi wstawiam nowy odcinek. Oczywiście chciałbym zacząć standardowo od pokazania 3 ostatnich subskrypcji. Jeżeli chciałbyś pojawić się na tej części odcinka, no to zapraszam kliknięcia w czerwony guzik. A dzisiaj dosyć fajny odcinek, tak myślę. Będzie to odcinek z generatora Stone'a. Myślę, że dużo osobom sprawia to problem, ale mam nadzieję, że po tym odcinku będziecie wszystko widzieli. Więc co musimy zacząć najpierw? Od czego musimy zacząć najpierw? Na początku chcielibyśmy zrobić sobie event on break, który sprawdza nam, czy event block is stone, tak, bo nad generatorem pojawia się stone, ale też chcielibyśmy sprawdzić, czy blok poniżej to jest sponge, nie? Czyli nasz stone generator. If block below event block is sponge, wait 5 ticks. To jest po to, żeby po prostu się nie bugowało, więc polecam zostawić te wait 5 ticks. Set block above, albo set event block, albo nie, set block at location of event block to stone. Zapiszmy sobie. Wchodzimy z powrotem na serwer i postawmy sobie tutaj naszego stone generatora. Oczywiście nic się nie dzieje, gdyż nie zrobiliśmy jeszcze eventu od podstawienia, czyli żeby po postawieniu właśnie tego stone generatora ten generator zaczął nam tworzyć stone'a na górze. Więc jak to zrobić? Pokazuję i objaśniam. On place, if event block is sponge, if, czyli wiadomo, jeżeli blok, który postawiamy, to jest właśnie sponge, czyli gąbka, Event block is sponge oraz if block above event block is air. Dlaczego? Nie chcielibyśmy sytuacji, w której na przykład stawiamy sobie bloczek właśnie nad, nie wiem, szkłem, coś tu takiego jest budowla i nam zaczyna generować stone'a nad tym, tak? Więc musimy sprawdzić, czy nad tym blokiem jest pusta przestrzeń, tak? Więc to jest po prostu block above event block is air. I teraz set block above event block to stone. Zapisujemy sobie i stawiamy. Widzicie? Generuje nam stone'a tego, a jeżeli damy sobie właśnie w takim miejscu, to nic się nie dzieje. Więc jak to teraz działa? Kliknijmy sobie właśnie, zniszczmy ten bloczek. Widzicie? Fajnie nam się tutaj generuje już. No więc jesteśmy w sumie jakby w połowie sukcesu, tak? Generuje nam się stone, więc generalnie moglibyśmy zacząć grę i właśnie z tego generatora czerpać zyski, ale jak zapewne spodziewam się, chcielibyście też, żeby dropały z nich jakieś tam minerały. Więc jak to zrobić? On break. Sprawdzamy sobie po pierwsze tak. Musimy sobie ustalić na przykład, jaki jest drop chance, nie? Czyli drop chance i tutaj na przykład coal tu. No i powiedzmy sobie, ustawimy sobie, że szansa na trafienie węgla to 5% i wiadomo, dla wszystkich innych złóż zmienimy sobie <clears throat> wartość, tak? Powiedzmy, że gold będzie na 3%, iron będzie powiedzmy na 4% albo nawet na więcej, tutaj mamy na 9, tu powiedzmy, że 6, iron, gold, diamond i też trzeba by było zrobić lapis lazuli, tak? Lapis i lapis sobie powiedzmy, że damy, albo w ogóle diamont to, żeby nie było za łatwo, damy sobie na 0,8, a lapis wiadomo na przykład na 2%, tak? Więc teraz musimy sobie zrobić o chance, czyli taki event, który sprawdza szansę na trafienie czegoś. Jeżeli podamy wartość na przykład 50%, to ten kod poniżej tego chance wykona się w 50% przypadków, tak? Więc tutaj wpisujemy naszą zmienną chance, coal Procent. I teraz set loc to location, albo drop one off, albo na przykład damy sobie tutaj set ilość to random integer between 1 and 2 na przykład, żebyście sobie tu po prostu mogli zmienić wartość, ile na przykład z tego złoża ma się wydropić jakby, nie? I teraz robimy tak. Drop one off albo drop ilość of coal at location of event block. I powiedzmy, że albo nie, a powiedzmy sobie, że wyświetli nam się wiadomość: wykopałeś i tutaj na przykład 6 węgiel. Tak? To event player. I teraz możemy sobie powtórzyć tą czynność. Dla osób, które jakby siedzą w skrypcie trochę dłużej, wiedzą, że nie powinno się tak robić, że ten sam kod się powtarza ileś razy, ale dla uproszczenia, dla Was, powiedzmy, będę używać tej takiej mniej legalnej formy. Oczywiście ta jest jak najbardziej poprawna i będzie działać nam w 100%. No wiadomo, czym jesteśmy lepszymi programistami, czym dłużej siedzimy w skrypcie, tym jakby będziemy lepsze już rzeczy pisać. Gold ingot tutaj. Następny jest iron, czyli złoże, znaczy sztabka żelaza. Iron ingot. I tutaj diamond. Diamond. I powiedzmy tutaj golda. Powiedzmy, albo nie, tutaj będzie od 1 do 5. Tutaj powiedzmy od 1 do 3, tutaj od 1 do 2. A tutaj wiadomo, myślę, że sobie tu ustawimy, że diament będzie na 1. Powiedzmy, że tak będzie dobrze. No i oczywiście dajemy sobie jeszcze lapis lazuli, lapis lazuli i tutaj musimy jeszcze zmienić lapisu, lapis. I możemy w ogóle zrobić coś takiego, że ilość i tutaj powiedzmy x lapisu, powiedzmy, że tak to zrobimy. Tutaj wkleimy sobie właśnie Diaks na przykład, powiedzmy, że zrobimy tak bardziej młodzieżowo. Tutaj ilość, tutaj będzie irona, czyli żelaza i tutaj będzie złota, tak? I teraz zobaczmy sobie, czy to działa. Oj, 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 chance, czy to nie było chance off chyba? Tak, tak chyba to było. Przepraszam, dawno tego nie używałem. Mogę się po prostu czasami mylić. Tak, dokładnie. Więc teraz sobie wejdziemy i weźmiemy sobie kilofik. Przejdziemy na GM0 i zobaczymy, czy to będzie działać. O, wydropił się jeden lapis. Węgiel, węgiel. Kolejny węgiel. Może jakiś diamencik się wykopie. Coś ten lapis i węgiel <laughs> nieźle dropią. O, żelazo, widzicie? Dropią nam się różne rzeczy. Oczywiście diaks będzie się dropić rzadziej, tak? O, tutaj zrobiliśmy jeden mały błąd. Nie dodaliśmy sobie, ile wykopaliśmy ilości węgla, tak? Więc sobie dodamy tutaj hyc, hyc, proszę bardzo. Więc mamy taką podstawową już stoniarkę. Ale wiadomo, znając życie i znając serwery Minecrafta, to pewnie chcecie, żeby były też wykrywanie enchantów. Więc tutaj sobie przygotowałem już trzy kilofki. Każdy jest enchantowany na Fortunę 3, Fortunę 1 i Fortunę 2. I teraz, jak wplość to ładnie w nasz kodzik, tak? Więc jak to zrobić? Sprawdzamy sobie. If players tool is, a w ogóle trzeba by było zrobić, że sprawdzić, czy if player, albo nie, nie musi być wcale. If players tool is pickaxe of fortune 1 i tutaj powiedzmy, że damy sobie chance multiplier i powiedzmy, że fortuna podbija o 1, czyli takie o 10%, nie, o 1%, nie. Jakby to, powiedzmy, że tak, fortuna sobie mnoży ten właśnie nasz szansę na trafienie o 1,1, czyli powiedzmy, że 9, czyli na węgiel, razy 1,1 to jest 9,9, czyli praktycznie podwyższyło nam o 1% szansę, ale powiedzmy, że sobie damy tutaj troszeczkę więcej, powiedzmy, że o 2,5, czyli to już będzie, wiadomo, całkiem spoko zarobek. 9 razy 2,5 to jest 22%. Ja myślę, że to za dużo, co widzowie? Myślę, że 1,5 będzie wystarczająco zadowalający, tak? Tutaj zrobimy sobie jeszcze fortunę 2. Powiedzmy, że ona będzie nam podwyższać o 2%, jakby <clears throat> troszeczkę więcej będzie nam podwyższać, tak? I tutaj fortuna 3 i powiedzmy, że ona będzie nam pomnażać to o 2. I teraz, jak byśmy mogli to jeszcze zrobić? Powiedzmy, że to sobie przenosimy na dół i użyjemy troszeczkę matematyki. Co wy na to? Wklepimy sobie tutaj i na przykład 9 chance multiplier. I tu, oj, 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 kurczaczki. Tutaj, oj, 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 oj. Tutaj musimy skopiować to. I tutaj wiadomo, hyc, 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 hyc. I tutaj powiedzmy, że chciałbym pokazać wam, że to rzeczywiście działa, że ten chance multiplier jest większy. I tutaj wiadomo, jeszcze musimy sprawdzić, czy na przykład ktoś nie uderza normalnym kilofem. Więc najłatwiej to zrobić po prostu if chance multiplier is not set, set chance multiplier to 1. Dlaczego nie 0? Bo wiadomo, jeżeli pomnożymy sobie 1,5 przez 0, to wyjdzie nam 0. A jak 1, to wyjdzie nam ta sama liczba. Więc teraz wejdziemy sobie do Minecrafta z powrotem. Broadcast źle napisałem, dobrze. Broadcast. Tutaj wpiszemy. Mamy tutaj powiedzmy, że Fortunę 2. Dobra, jestem z powrotem. Znalazłem błąd w tym. Wystarczy, że wpiszemy sobie is enchanted with Fortune 2. Znaczy is enchanted, czyli jakby nasz tool jest zenchantowany z fortuną. Powiedzmy, tu damy 3. I teraz pokażę Wam, że to faktycznie działa. Mamy tutaj fortunę 3 i mamy tutaj 2 właśnie procent. Już lapis. O, diaks nam wyleciał. Patrzcie, jak leci wszystko. O kurde. Tutaj mamy fortunę 2, która ma 1,7 jakby mnożnika. I 1,5 kill off z fortuną 1. Oj, spadłem.
Super to wygląda. No wiadomo, mogę używać Creative'a też. Wy oczywiście możecie to zablokować. To jakby daje wam narzędzie, bardziej jakby wiedzę podstawową, jak to zrobić, a jak wy to zrobicie. Czy chcecie, żeby właśnie wylatywała powiedzmy dirt, możecie to też zrobić bardzo, bardzo, bardzo łatwo. Po prostu tutaj robić sobie na przykład set, na przykład drop chance dirt. Powiedzmy, że zrobimy sobie na 25%. A co? A co? Możemy sobie zrobić chance of drop chance dirt. Patrzcie, jak to łatwo zrobić. Set ilość tu 1, drop ilość of dirt at location of event block i tutaj send wykopałeś i tutaj 6. Jeszcze zapomnieliśmy o ilości. Ilość x dirta. Tak. Teraz tutaj pokażę wam, że to te, o, tutaj drop. A location, nie, location of. A, się napisałem event block. Tutaj przepiszemy. I patrzcie, dirt nam też leci. Widzicie? Jak to jest banalnie prosto zrobić właśnie taki skrypcik. Wiadomo, trzeba troszeczkę wiedzy nabyć, ale myślę, że z przyszłością tego kanału będziecie rosnąć równie szybko jak ilość moich filmików na kanale. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak podziękować Wam za dzisiejszy odcinek. Dzisiaj bardziej taki odcinek bardziej ekscytujący, już takich fajniejszych rzeczy, które mam w planach właśnie robić. Jeżeli masz pomysł na jakiś skrypt, który chciałbyś zobaczyć u mnie na kanale, to pozostaw lajka, ja chętnie wszystkie przeczytam. Lajka, przepraszam, komentarz, no lajka oczywiście też możesz dodać. Ja chętnie wszystkie pomysły wyczytam i ja mam taką sobie listę zapisaną, w której decyduję, co będzie nagrane w następnym odcinku. Więc nie pozostaje mi nic innego, jak z wami się standardowo pożegnać. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do subskrybowania, zapraszam wchodzenie na mojego Discorda, w który link też macie w opisie. No i co? Widzimy się w następnym razem. Trzymajcie się, cześć, cześć!